Karnawale na parkiecie. Swoją miłość każdy ma. Yeah, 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 yeah. Są dziewczyny jak laleczki. Każdą
Jeśli macie tyle lat co ja, to zapewne pamiętacie, że na każdym targowisku, w ulicy, jak przyjechałem do Polski po raz pierwszy w latach 90., to kasety były topem. No i można było sobie kupić od babci, czy od dziadka, czy od kogokolwiek, który handlował tymi kasetami za coś jak 5000 złotych, z tego co pamiętam, co jest dzisiaj 50 groszy. Taką kasetę właśnie, taką jak moja żona kiedyś kupiła. Tu jest Top 10 Disco Polo, czy Disco Polo. Tak to te kasety wyglądały. No i na okładce zerkam. Taka okładka z 93 roku. Może macie coś takiego w waszej kolekcji. Wśród piosenek tu jest tak: Bayer Full Blondyneczka, Bayer Full Moja Muzyka, Diana Paradise, Fanatyk, Odejdź Już, Milano Jasnowłosa i inne. Wtedy na topie to jest Top 10 Disco Polo, to Moja Muzyka Bayer Full na pierwszym miejscu, na drugim Milano Jasnowłosa, a no to w tym odcinku posłuchamy Chanel Karnawał. Na pewno znacie. Zapraszam. Oto stary sprzęt Panasonic z 96 roku. Wkładamy i ładujemy i gramy. Karnawale Chanel. Czekamy.
Karnawale, karnawale, są imprezy na 102. Karnawale na parkiecie, swoją miłość każdy ma. Je, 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 je. Są dziewczyny jak laleczki, z każdą tańczyć możesz tu. Odkąd jednak je poznałeś, twoje szczęście jest tuż, tuż. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, której każdy kocha się. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, której każdy kocha się. Karnawale, karnawale, długie noce, krótkie dni. W karnawale życie płynie, jak bajecznie piękne sny. Je, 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 je. Już znalazłem swoją miłość. Nie, ta dziewczyna jest w Italii, gdzie gorąco kocha się. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, której każdy kocha się. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, której każdy kocha się. Karnawale, karnawale, długie noce, krótkie dni. W karnawale życie płynie, jak bajecznie piękne sny. Je, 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 je. Już znalazłem swoją miłość. Nie myślałem o tym, że ta dziewczyna jest w Italii, gdzie gorąco kocha się. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, której każdy kocha się.
Ja, je, ho, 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 ja, je, ho, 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 ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, w której każdy kocha się. Ja, je, ho, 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 ja, je, ho, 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 ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, w której każdy kocha się. Ja, je, ho, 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 ja, je, ho, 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 ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, w której każdy kocha się. Ja, je, ho, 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 ja, je, ho, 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 ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, w której każdy kocha się. Ja, je, ho, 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 ja, je, ho, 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 ja, je, ho, ho, ho. Gina, Gina to dziewczyna, w której każdy kocha się.
I tyle. Wyjmujemy. Podsumowanie. A tu w ogóle są różne inne płyty, kasety nagrane. No i taki pojemnik kasetowy też z lat 90.
No i tyle z tym fantem.
Mamy mnóstwo tego. Przyszłym, następnym razem coś innego w serii Disco Polo na kasetach Johna. Na razie, cześć i do zobaczenia.